Witamy drogich YouTubeowiczów. Zapraszam do nowego programu Kaszanki w minutę, który będzie wam przedstawiał gry, które są określane kaszankami, czyli dziadowskimi grami. Od razu mówię, że to nie jest plagiat programu użytkownika Bartek G M, najgorsze gry świata, ponieważ jego program recenzuje gry, a mój po prostu przedstawia je i podpowiada, czy je kupić, czy nie. A więc zaczynamy. Dzisiejszą grą będzie Rajd na Berlin Oddziały Specjalne. Wydawcą tej gry jest City Interactive. Jest to klasyczna strzelanka z widokiem pierwszej osoby. Gra rozgrywa się w czasie drugiej wojny światowej. Oto główne menu gry. Zobaczmy, co jest w opcjach. Nic specjalnego, normalne ustawienia przy niskobudżetowych grach. Zaczynamy grę. Ustawimy poziom trudny. I oto jesteśmy. Od razu widzimy przestarzałą nawet jak na dwa tysiące piąty rok grafikę. Postać porusza się dziwnie, a okolice są słabe, brzydkie i małe. Na początku gry mamy do wyboru trzy rodzaje broni: snajperkę i karabin maszynowy oraz granaty. Niestety nie ma dźwięku, ale mogę wam powiedzieć, że bronie wydają nierealistyczne dźwięki. I najgorszy element gry, wrogowie. Ich I Q wynosi chyba pięćdziesiąt. Strzelają gdzie popadną, pchają się bezsensownie pod lufę. Po prostu żenada. O, właśnie widzimy. Halo, tu jestem Gamoniu. A teraz popatrzmy na modele postaci, po prostu są okropne. Pooglądajmy dalej w rytmie muzyki. Podsumowując, gra jest kiepska, nie warto jej kupować, ceny na Allegro dochodzą do dyszki, już lepiej dołożyć dwadzieścia złotych i kupić na Allegro Call of Duty dwa.